Skocznia gotowa, pogoda sprzyja. Jutro w Wiśle otwarcie sezonu Pucharu Świata. Na starcie siedemnaście ekip, w tym dwunastoosobowa reprezentacja Polski. Przed nami kwalifikacje, konkurs drużynowy i indywidualny. To pierwszy etap drogi ku igrzyskom w Pjongczang. Dobry wieczór, Piotr Sobczyński, Wiadomości sportowe. Wcześniej niż zwykle, a do tego w Polsce. Wielkie otwarcie Pucharu Świata w skokach narciarskich. Od jutra w Wiśle trzydniowy spektakl, na który czekamy z utęsknieniem. Aktorzy, czyli skoczkowie, są na miejscu, podobnie jak nasz wysłannik Sebastian Szczęsny. Powiedz, jaki nastrój panuje w polskiej ekipie?
Nastrój optymistyczny, chyba tak można powiedzieć. Polscy skoczkowie dzisiaj przyjechali do Wisły, zameldowali się w hotelu. No i kiedy tak patrzyłem, gdy wchodzili do hotelu, byli odprężeni, byli zrelaksowani, a to bardzo dobrze wróży. No i tu pojawia się pytanie, w jakiej formie jest choćby lider naszej reprezentacji Kamil Stoch. Jak spędził te ostatnie dni przed Pucharem Świata? Czy było spokojnie, czy też może te emocje gdzieś już dały znać o sobie?
Spędzałem ten czas w spokoju, natomiast no rzeczywiście tych, tych emocji nie da się całkowicie z siebie wyrzucić, no bo jesteśmy ludźmi i, i gdzieś, gdzieś pojawiają się po prostu myśli o tym, co ma, co ma być, o tym, czy wszystko jest tak, jak ma, tak, tak jak należy, czy, czy wszystko będzie dobrze, jak to wszystko się potoczy. Ale generalnie mam duży spokój w sobie, dużo takiej też pozytywnej nadziei, niezbyt ambitnej. Po prostu postaram się zrobić swoje, oddawać takie skoki, jakie oddawałem ostatnio na treningach i, i myślę, że wszystko będzie dobrze.
No i my też gorąco w to wierzymy i ten spokój Kamila nieco uspokaja. Podobnie zresztą jest z pozostałymi biało-czerwonymi. Z jednej strony jest gdzieś ta taka delikatna niepewność, no bo przecież rozpoczynają tę rywalizację przed własną publicznością na polskiej skoczni.
Te zawody w Polsce, w Wiśle i w Zakopanem rządzą się takimi swoimi prawami i ta atmosfera jest niepowtarzalna. Nigdzie indziej nie ma takiej atmosfery.
Wiem, że jestem do, do nich dobrze przygotowany, także z takim pełnym spokojem na luzaka, ale jednak z koncentracją nad tym, co jest do zrobienia i tak po prostu podchodzę do tych, do tych pierwszych konkursów.
Celem na, na ten sezon jest, myślę tak na, tak na każdy, żeby skakać, e, skakać w każdych zawodach na jak najwyższym poziomie i dawać siebie wszystko i to jest, to jest taki, można powiedzieć, moje nadzieje, mój, mój cel.
Alle Athleten springen immer noch auf einem sehr hohen Niveau.
W mojej ocenie zawodnicy są w dobrej formie, co pokazały ostatnie treningi.
Jeder hat sich eine Kleinigkeit verbessert und ähm, auch unsere Geschwindigkeit und so ist besser geworden.
Problemem może być tylko prędkość na progu, ale myślę, że z tym świetnie sobie poradzimy.
Also ich denke, wir sind auf gutem Niveau.
Po bardzo dobrym ubiegłym sezonie i jeszcze lepszym letnim Grand Prix Polacy są wśród faworytów. Kto jeszcze przygotował mistrzowską formę? Kto będzie groźny?
No, myślę, że bez dwóch zdań. Austriacy, Norwegowie, Niemcy. Zobaczymy, jak poskaczą Słoweńcy. Kandydatów do tego, by walczyć tutaj o najwyższe stopnie podium, o te najwyższe laury jest wielu. Zobaczmy, kogo będziemy tutaj obserwować, myślę, w rolach głównych.
Tego lata Stefan Kraft wyskakiwał nie tylko z lodówki, ale nawet z wozów bojowych piechoty. To się nazywa poligon doświadczalny. Były wizyty w zakładach pracy, były też wywiady, bardziej i mniej typowe.
Skiflieger und Skispringer eigentlich Adler, wenn's ausschauen wie Händeln?
To było lato odcinania kuponów. Król poprzedniej zimy tylko dwa razy pojawił się w Grand Prix bez wielkich sukcesów, ale jeśli wierzyć telewizyjnym reklamówkom, z hali treningowej prawie nie wychodził.
Waren die Chancen, aber kommt mir recht entgegen.
Ostatnie treningi to było poszukiwanie tego idealnego timingu.
Man hat ein bisschen mehr Zeit zum Tisch zu, kann sich da jetzt irgendwie ruhiger vorbereiten.
Mam jeszcze drobne problemy na progu, ale każdego dnia jest lepiej.
Also
Mówił numer jeden poprzedniego sezonu. Numerem dwa był Stoch, a na podium zmieścił się jeszcze Daniel Andre Tande. On przed olimpijskim sezonem postawił wszystko na głowę i zaczął pracę z psychologiem.
Kiedy przychodziły wygrane, myślałem tylko o wynikach, o kolejnych zwycięstwach.
Forventa at alt, alle hopp skulle være som som hoppinga i Garmisch og Innsbruck og når det ikke var.
W efekcie przegrywałem na przykład turniej czterech skoczni ze Stochem.
Rachunki do wyrównania z naszym Stochem ma też Peter Prevc, zwłaszcza rachunki olimpijskie, ale najpierw trzeba stanąć na nogi po nieudanym sezonie.
Skakalnici in da um, v bistvu poskusim, da čim bolj sproščeno vse odskačem in bomo potem videli, kaj bo.
Potrzebuję spokoju. Dajcie mi skakać bez presji i oczekiwań. Pozwólcie mi się zrelaksować na skoczni, a będzie dobrze.
A to już król relaksu. Noriaki Kasai nigdzie nie czuje się tak dobrze jak na skoczni i dlatego w wieku czterdziestu pięciu lat wygrywa letnie Mistrzostwa Japonii i przymierza olimpijski strój. Jest jeszcze drugi żywy pomnik. Simon Ammann igrzyska wygrywa w cyklach ośmioletnich i to osiem lat minie właśnie w Pjongczang, więc drżyjcie, rywale.
Kto przygotuje najlepszą formę, kto będzie wygrywał, a kto później będzie grał pierwsze skrzypce w tym sezonie, który będzie wiódł do Pjongczang, a więc do Igrzysk Olimpijskich. Znaków zapytania jest sporo, a odpowiedzi na te pytania będziemy, zaczniemy poznawać już od jutra.
Wisła, Sebastian Szczęsny, dziękujemy. I zapraszamy na nasze transmisje, których w ten weekend będzie naprawdę dużo.
Wisła od jutra będzie sportową stolicą Polski. Wisła zawładnie antenami Telewizji Polskiej. Piątkowe kwalifikacje, sobotnio-niedzielne konkursy, oczywiście w jedynce. A T V P Sport skokami będzie żył od rana do nocy. Dosłownie. Rozpoczynamy jutro o ósmej rano. Na żywo pokażemy treningi, serie próbne i kwalifikacje. Nasi ludzie już tam są. Eksperci także.
Wszystko idzie w dobrym kierunku.
Rozmowy, wywiady, analizy, emocje. Długi weekend ze skokami narciarskimi to warto zobaczyć. Także w aplikacji mobilnej i na stronie sport kropka t v p kropka p l.